Yeah. I, I have content for you. Take vodka, cigarettes, and we are gone.
Don't touch me. Second off, take a couple steps back and get outside the gate.
Of course. Oh, shit.
Cześć, witajcie na moim kanale.
Cześć.
Ja jestem Weronika i dziś jest ze mną Jacob.
GUCCIFACEJACOB.
Dokładnie. Dzisiaj przywitał nas w domu ekipy i stwierdziłam, że nie mogę być sobą i go nie dopytać o różne szczegóły związane z jego życiem, pracą, dziewczyną, te sprawy. Także jeżeli taki odcinek Wam się podoba, oczywiście zostawiać łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. A ja przechodzę już do pytanek z mojego Instagrama, w których dokończaliście zdanie, czy to prawda, że... I teraz tak, stresujesz się coś?
Nie. Na spokojnie, podchodzimy na spokojnie do sprawy.
Nie, bo... No w ogóle Jacob tak wszedł, no dobra, zadawaj jakieś pytanka, tutaj coś tam, na spokojnie. Ja się...
Wszystko, wszystko szczerze, wszystko prawdziwe.
Tak, to jest bardzo ważne, dokładnie.
No.
Tutaj nie ma kłamstwa, tylko wszystko szczerze, bardzo proszę. Ja cię ze wszystkiego tutaj planuję cię wypytać. To będzie takie zwykłe pytanie, bo to będzie, czy to prawda, że? I też jakieś pytanka, które będą połączone z tobą. Jak się czujesz, że stałeś się już rozpoznawalny w Polsce po filmiku?
Znaczy, no nie powiedziałbym, że jestem jeszcze rozpoznawalny w Polsce, wiesz, tam tylko kilka osób tak naprawdę mnie zna. No ale myślę, że teraz po tej współpracy z Karolem i z tobą to może się jakoś zmieni, więc jeszcze na to pytanie ci odpowiem w przyszłości, bo jeszcze tak, wiesz, jeszcze w Polsce to tak średnio.
Dobra, dobra, okej, czyli... Ale mówiłeś właśnie, że dziewczyny na ciebie inaczej reagują, z tego względu, że właśnie, wiesz, zobaczyły ten filmik i teraz już będziesz miał troszeczkę utrudnione kontakty damsko-męskie, nie?
No tak. No. No to jest najgorsza rzecz, że właśnie tam nie wiem, kto teraz jest fałszywy, a kto prawdziwy.
To jest ten minus bycia popularnym, to jest chyba, to chyba każdego z nas trochę dotyczy, tak, ale tak jest, zdecydowanie, serio.
Trudne życie influencera. <laughs>
Czy mieszkasz tutaj w domu ekipy teraz?
Przez dwa dni mieszkam. Tak, tak.
No właśnie, Jacob przyjechał wczoraj, tak się u nas rozgościłeś, że teraz jesteś dzisiaj, jutro dopiero wracasz do Warszawy, ale jest kolejne też pytanie do ciebie.
No.
Czy mieszkasz teraz na stałe w Stanach, czy w Polsce?
W Polsce, w Polsce. Na razie w Polsce mieszkam, no i zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Pod koniec roku wszystko się okaże.
A czemu? Co ma się okazać?
No, czy, czy po prostu zostanę przyjęty do teamu Logana i czy tam pojadę do Ameryki na stałe i tam będę z nim współpracował, czy jednak skupię się na nauce i pójdę na wymarzone studia i jakoś tą ścieżkę kariery wybiorę.
No właśnie, jest dużo pytań o to, czy twój występ u Logana był ustawiony.
Nie, no wszystko, sto procent. To było, no wszystko, wszystko się działo naprawdę, nie było ani jednej rzeczy ustawionej. Jednej.
A czego się najbardziej bałeś, podjeżdżając pod jego dom?
Niczego, bo nie miałem nic do stracenia.
No w sumie tak. A jak to się stało, że w ogóle tam się znalazłeś pod jego domem?
No bo pojechaliśmy, pamiętam, z mamą i z moim kolegą i jego mamą na taką wycieczkę krajoznawczą do Stanów, bo tam moim marzeniem było zobaczyć Stany i przez tam kilka lat chyba z-, mama zbierała, żeby to marzenie moje spełnić. No i pojechaliśmy razem, właśnie razem, żeby te koszty były też mniejsze. I, i ostatniego dnia tam przyjeżdżaliśmy przez Kalifornię, Nevadę i ostatniego dnia właśnie mieliśmy z L A X, z tego lotniska wylot, a że Logan mieszkał bardzo blisko niego, to jakoś tak skręciliśmy.
Mhm.
Po prostu postanowiłem, jak byłem pod tą bramą, no to sobie tak pomyślałem, że fajnie było być tym influencerem.
Excuse me?
No, this can't, this can't be safe. Yeah. Hi. Hi, Logan.
What do you, what do you do? Hey,
I have content for you. Take vodka, cigarettes, and we are gone.
Vodka. Where is it?
Where is it?
No właśnie, ale w ogóle ty tak, jak się ciebie ogląda tutaj i ty tutaj tak siedzisz na kanapie, jesteś taki spokojny, fajny, taki miły chłopak i w ogóle. A jak tam wjechałeś tak z grubej rury w ogóle.
No.
Angielski tutaj proszę bardzo, fajki, coś tam i, i zacząłeś tak mówić, to była taka twoja trochę zagrywka, taka gra aktorska, czy...
No to, znaczy to było tak, że wiedziałem, że muszę mu zapaść w pamięć.
Okej.
No nie? Bo tutaj z wami to jesteśmy już drugi dzień, jakoś tam was zapoznałem, spokojnie sobie chillujemy, a tam jakbym tak z nim chillował, to nie zapadłbym mu w pamięć, bo tysiące osób podjeżdżają pod jego dom i on już ma tego naprawdę dość, ale nie róbcie tak, ja bardzo tego żałowałem, potem go przepraszałem wiele, wielokrotnie, że no to nie, to jest okropne, no wiesz, dom to jest jednak strefa prywatna i, i nikt nie powinien tego łamać, no ale no ja zrobiłem tą rzecz i trochę, trochę mi teraz wstyd, no ale niestety inaczej bym go nie poznał.
Bo to jest uciążliwe, nie? Tak. Nawet Karol nagrał kilka miesięcy wcześniej film właśnie o tym, że podjeżdża pod dom Logana, ale w ogóle jakby nie wchodził tam do środka, bo zobaczył ochroniarzy, zobaczył tą gigantyczną bramę i tak dalej, i tak dalej, ale wiem, że na pewno gdyby tych ochroniarzy nie było, też chciałby spróbować.
Tak. No.
Wiesz, o co chodzi?
No.
Ty spróbowałeś i to by się udało, ale pewnie tysiące innym osobom się to nie udało.
No.
Czy jak byłeś tam, to też widziałeś te inne dzieci, na przykład innych ludzi?
Tak. Tak, tak, tak. Podchodziłem i mówiłem, kiedyś ja też byłem w twojej sytuacji, coś tam.
Serio?
No.
Ale to wtedy jak już cię wpuścił Logan do środka?
Nie, no wtedy jak już z nim mieszkałem.
A okej, okej.
Wtedy, wtedy.
Wiesz, niektórzy widzowie też cię nie znają, więc może wytłumaczmy i może też powiesz, jak twoja, jakby twoja sytuacja tam na miejscu wyglądała.
No jasne.
Jaki był twój zamiar, że właśnie wszedłeś tam do domu Logana Paula, jak potoczyło się te kilka dni, w którym on jakby cię ugościł u siebie w domu, bo mimo wszystko jakby ugoszczenie się w domu u Logana Paula, który ma osiemnaście milionów subskrypcji na YouTubie, no już dziewiętnaście i jeszcze tyle osób za sobą, no to kurczę, to jest naprawdę coś niebywałego.
dziewiętnaście już ponad, no. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co mi strzeliło do głowy. Bo po prostu podjechałem pod jego dom, nawet nie miałem na początku zamiaru jakoś nic robić, wychodzić, ale jakoś tak pomyślałem, że spróbuję, tak jak mówiłem, nie mam nic do stracenia, a że ten kontakt z Loganem otworzyłby mi, wiesz, drzwi na, na wiele, na wiele innych kontaktów, no też w Stanach, dzięki niemu właśnie poznałem naprawdę wielu, wielu bardzo ciekawych ludzi, czy Wilka z Wall Street, prawdziwego Wilka z Wall Street.
Czaicie? Kim jeszcze? Z Lil Pumpem?
No, chwilowo.
Czaicie? To jest w ogóle niebywałe. No ale to jest tak, jakbyś u nas poznał kogo? Marlena Rodowicz. No, żartuję. <laughs> Link do tego filmu znajdziecie w opisie, ale tutaj też chcę Wam troszeczkę rozjaśnić, bo na pewno nie każdy wejdzie, nie każdy będzie wiedział, o co chodzi.
No. No jasne. Tym bardziej, że po angielsku jest.
Wiesz, ale... Dokładnie, ale tam w skrócie możemy teraz opowiedzieć, że przez ile byłeś yy, u Logana w domu?
Yy, za drugim razem około dwa tygodnie. Coś takiego.
Okej, czyli pierwszy raz jakby wszedłeś tam do domu i oni cię odesłali, bo tam jest tak przedstawione nawet na filmie, a później on cię zaprosił z powrotem, znaczy w sumie nie zaprosił, tylko możesz, możesz to w ogóle opowiedzieć, bo to jest mega śmieszna historia.
Tak, tak. Znaczy, ja się wprosiłem.
I nawet jest takie pytanie, ktoś się pyta, czy faktycznie miałeś ze sobą tylko dolara.
I have only one dollar and I told myself
Give me one month, I'm gonna be a fucking millionaire. No, oczywiście, mu, tak jak mówiłem, wszystko jest autentyczne. A ten pomysł też miałem zaplanowany wszystko tak, żeby właśnie też zrobić coś innego, pokazać innym ludziom, że warto wychodzić z tej strefy komfortu. Tak jak ja to zrobiłem.
No w sumie takie ryzyko podjąłeś, gigantyczne.
No tak, no to było wielkie ryzyko, ale to też mnie napędzało, no nie? Że, że naprawdę, no tak miałem w głowie, że mu-, musi mi wyjść, musi mnie Logan przyjąć, bo inaczej z tym jednym dolarem w Ameryce to jedyne co tylko na ulicy będę mógł sobie posiedzieć. No nie wiem, nie wiem jak, co by się działo, jakby mnie nie przyjął do tego domu.
A nie bałeś się trochę tak, że jakbyś tam pojechał i nagle Logan tak tylko cię podpuszczał, podpuszczał, a nagle by ci po prostu przestał odpisywać? Czy miałeś z nim taki cały czas kontakt?
Pamiętam, że na lotnisku się stresowałem, bo nie odpisywał mi przez dwie godziny, bo akurat ten podcast i ja tak nie wiedziałem, co robić.
No. O nie.
No miałem ten mój... A nie, pojechałem jeszcze z jedną rzeczą. Miałem mój telefon Xiaomi, który jest tutaj ze mną, właśnie żeby się jakoś skontaktować z Loganem.
No.
No ale on akurat wtedy nakręcał ten swój podcast i byłem taki przejęty, ale jeszcze nie zawiadamiałem rodziców, żeby się nie przejmowali.
A byłeś, no bo właśnie, jeszcze o tym nie wspomnieliśmy. Czy to prawda, że masz faktycznie piętnaście lat?
Tak, tak. W listopadzie mam szesnaście.
Serio?
Mhm.
I co na to twoi rodzice? Na to, że wyjechałeś do inne... no wyjechałeś do Stanów Zjednoczonych.
Znaczy, jakbym im powiedział pewnie z jakąś perspektywą czasową, to może by to inaczej wyglądało, ale ja im powiedziałem gdzieś o dwunastej w nocy, że jutro o dziewiątej jadę do Stanów.
O nie, i taka mama twoja, taka, ja już to widzę.
I no, i moja mama, no, no właśnie, bo mo-, moja mama tak zawsze byłem jej oczkiem w głowie.
Moja mama to by mnie chyba zabiła w twoim wieku.
Tata do tej pory chyba jest na mnie zły, y, że, że to zrobiłem, no ale ja wiedziałem, że, no wiesz, no taka szansa nie przytrafi mi się w życiu po raz drugi.
Serio? Okej, dobra, ale teraz mam kilka pytań. Jak to jest możliwe, że samotnego piętnastolatka przepuszcza policja na lotnisku?
Ja, tak jak mówię, pojechałem tak jak...
Z jednym dolarem.
Poleciałem do tych Stanów z myślą, że na pewno mnie cofną na granicy, więc po co mam się przejmować, czy mnie Logan przyjmie, czy nie. No ale tak przeszedłem przez te bramki kolejne. Tam pytali, ile mam pieniędzy, to jest chyba osiemset dolarów, powiedziałem. No i, no i jakoś mnie przepuścili.
O nie, nieźle, nieźle. Czyli ogólnie, a miałeś bilet powrotny?
No. No nie, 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 no bo nie wiedziałem, kiedy wrócę.
O nie, serio?
No.
Nie mając biletu powrotnego, na pewno na lotnisku pytali cię, na ile dni jedziesz. Ja pamiętam, że jak ja leciałam do Nowego Jorku, tak mnie pytali.
No mówię, mówiłem, że na jedenaście.
Na jedenaście dni.
No tak powiedziałem.
No ale czekaj, czekaj, bo jeszcze nie, bo ja się już oczywiście tutaj, wiesz, zaangażowałam w rozmowę. Wytłumacz mi jeszcze widzom, no i co? Przyleciałeś tam na miejsce, czyli za tym drugim razem?
No.
Bo za pierwszym razem był ten twój właśnie wstęp, te twoje papieroski, bla, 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 coś tam, że wbiłeś, a później...
Tak, tak, tak. Oczywiście żart, nie palcie papierosów.
Dokładnie, nie palcie, nie palcie.
<laughs>
E, ale później drugi raz przyjechałeś, bo już stwierdziłeś, że to już jest twoja szansa i musisz odwiedzić go jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej.
No.
I co Logan na to?
No te, ja napisałem mu maila dzień przed, tak samo, że jutro o dwunastej będę u ciebie w Ameryce, że przyślij mi jakiegoś Ubera, proszę, żeby, żeby mógł mnie zawieźć do, do twojego domu.
Then he goes, I'm leaving the airport on Thursday and arriving in L A at two forty p m On Thursday, tomorrow.
No i on odpisał, znaczy specjalnie zrobiłem to z dnia na dzień, bo wiem, że jakbym to zrobił z perspektywą dwutygodniową, to on na początku pewnie dostałby tą wiadomość, przedyskutował z teamem, ten team od razu by mu powiedział, że nie ma szansy, żeby jakiś przypadkowy piętnastolatek y, przyjechał do niego jeszcze przez dwa tygodnie tam y, z nim żył.
No.
Are you fucking high or just stupid? <laughs> But what you do is you open the gate and you push him out. You never say anything to him ever again.
Więc musiałem zagrać tak wa-bank, że właśnie z dnia na dzień, żeby on nie zdążył jeszcze przy tego przedyskutować.
No.
Odpisał mi, że zajmie się mną, no i wiesz, no i ja już z taką trochę większą pewnością poleciałem do Stanów.
I co, odebrał cię? Przyjechałeś?
Tak, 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 tak. Odebrał mnie z pięć razy, zamawiał mi Ubera, bo, bo stałem w niewłaściwym miejscu, ale w końcu jakoś dotarłem.
Utrzymujesz z nim jakikolwiek kontakt?
Tak, tak, cały czas. No, mamy bardzo dobrą relację, myślę. Traktuję go jak takiego starszego brata.
Było pytanie, czy to prawda, że Logan jest twoim przyjacielem?
Nie, ja, znaczy dla mnie mamy naprawdę dobrą relację. Nie wiem, jak on podchodzi do mnie, czy tylko...
Że przyjaciel to może za, za dużo powiedziane, nie?
No, tak, tak.
Bo raczej przyjacielem uważasz za kogoś, kogo mega dużo znasz, komu coś zawdzięczasz i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie, no. Znaczy ja mu zawdzięczam wszystko, ale...
Tak, właśnie to chciałabym powiedzieć, że właśnie możliwe, że faktycznie z twojej strony to może tak wyglądać, że on może być dla ciebie przyjacielem, ale niekoniecznie wiesz, to wygląda tak z dwóch stron.
<laughs> No, tak, to, to chciałem... No.
Czy to prawda, że Jacob to raper?
Nie, zupełnie. Ja nie wiem jak, bo pamiętam, że kiedyś w szkole na lekcji W F-u stworzyliśmy z kolegami tą piosenkę Gucci on my face.
Czyli to nie Logan wymyślił, tylko to ty wymyśliłeś?
Nie, to ja, to ja przyjechałem do niego właśnie z tą piosenką gotową.
Yo, Gucci, Gucci. Gucci, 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 Gucci. Gucci on my face, Gucci, Gucci on my face, bro. Gucci on my face, Gucci on my face, on my face. Gucci on my face, Gucci, Gucci on my face, bro. Gucci on my face, Gucci on my face, on my face.
Pamiętam, że graliśmy w szkole, w szkolnym radiowęźle koncert, to była pierwsza wersja.
Co?
No i po dwóch tygodniach stworzyliśmy ją z Loganem. No. Ale rap, nie, to jest autotune, wszystko, ja w życiu nie umiem śpiewać.
Nieźle. Tak, tak.
Nie ma szans.
A jak, jak on na to zareagował, skoro ty mu jakby zaproponowałeś tę piosenkę? Ty wyszedłeś?
Nie, ja po prostu zacząłem śpiewać i nie pozwalałem nikomu się odzywać, aż skończyłem. I on wtedy powiedział, dobra, to odwołuję randkę, nagrywamy dzisiaj. I tak to było.
Aha, spoko, widzisz? No to, no to jednak chyba jest twoim przyjacielem. Jak odwołał randkę dla ciebie, no to coś musi dla niego znaczyć ewidentnie.
Mm.
No dawaj, coś zarapuj.
<laughs> Tak, na pewno, w życiu, w życiu.
No dawaj, dawaj, co?
No,
No, dobra, ja się chowam, nikogo tu nie ma.
ale nie, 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 nie chodzi o to, że ja nawet nie umiem jak. Ja po prostu mówiłem i on mi tym autotunem wszystko zrobił, wiesz, to, to wygląda tak, że nigdy, nie, raczej nie wiążę swojej przyszłości z raperstwem.
Aha, okej. Okej, a jak leci ta nutka?
Gucci on my face, Gucci, Gucci on my face, bro. Gucci on my face, Gucci on my face. On my face, Gucci on my face, Gucci, Gucci on my face, bro.
Dobrze, widzisz, jednak lecisz.
Gucci on my face, Gucci on my face. On my face!
<laughs> Kolejne pytanko, czy to prawda, że Jacob zna dobrze polski?
Bardzo dobrze.
A Jaki, jaki język znasz lepiej, polski czy angielski?
Nie no, wiadomo, że polski, angielski to tylko w szkole się uczyłem.
Jesteś z Warszawy czy z jakiegoś innego miasta?
Z Warszawy, no. Moi rodzice przyjechali słoiki do, Warsz- do Warszawy, a ja już jestem rodowitym warszawiakiem.
Tak? Słoiki? Okej, a jaka jest twoja najlepsza miejscówka, twoja ulubiona miejscówka w Warszawie?
Schodki nad Wisłą.
O, też tam lubię.
<laughs>
No, jak ja przyjeżdżam tam do moich przyjaciół, też tam chodzę. Przechodzimy do innych pytanek, typu pytanka, która zahaczająca o sferę miłosną. Czy to prawda, że masz dziewczynę?
Obecnie nie mam, no ale to chyba, no nawet nie wiem, jak teraz do tego podejść, bo wszystkie jakieś najpiękniejsze dziewczyny w szkole do mnie podchodzą, ale, ale no właśnie nie wiem teraz, co jest taką prawdziwą relacją, a co jest, tak jak wspomniałem na początku, fałszem po prostu.
O nie, najgorzej. Okej, a jak niczym, niczym zobaczyły ten filmik, to też tak na ciebie reagowały?
Znaczy, filmik się pojawił przed rozpoczęciem roku, ja jestem w pierwszej liceum, to mnie nie znała po prostu.
A, okej, czyli tam. Też nie ma się co dziwić, bo jesteś jak na piętnastolatka mega przystojnym gościem, więc wiesz, dziewczyny mogą tak na ciebie reagować, ale wydaje mi się, że faktycznie tutaj ta twoja popularność może mieć jakiś wpływ na to, że dziewczyny inaczej na ciebie będą reagowały, bo już zobaczyły cię z jakiejś tam strony, a to zawsze wiesz, jest ktoś, kto jest w miarę popularny, to wie o tym i na przykład ja ze swojego doświadczenia mogę ci powiedzieć, że jak ja stałam się troszeczkę bardziej popularna, to nagle wszyscy moi znajomi ze starych lat się do mnie odezwali, pisali w ogóle co tam u ciebie i tak dalej, i tak dalej.
Dziękuję. No. Mm. Mm. No, właśnie.
Więc na to musisz uważać, ale faktycznie trzymam kciuki, żebyś znalazł tą prawdziwą miłość. A wydaje mi się, że to właśnie o to ci chodzi, nie?
No. Dokładnie.
Okej, tu jest dziwne pytanko, ale raczej chyba nieprawdziwe. Czy to prawda, że jesteś gejem?
Nie jestem gejem.
<laughs>
A nie wiem, z jakich źródeł to pytanko.
Wiesz, tutaj są pytania typu, czekaj, jak, co my wcześniej przeczytaliśmy?
Czy to prawda, że nie używasz dezodorantu?
Tak, czy to prawda, że nie używasz dezodorantu? No nie śmierdzi od ciebie, że tutaj dostałeś koszulkę z ekipa to nosi, bardzo proszę, wiadomo, lecimy dalej.
Bo ekipa to nosi, no.
Czy to prawda, że ta akcja u Logana Paula była wyreżyserowana przez Friza, czyli przez Karola?
Nie, tak nie było. Tak na pewno nie było. Ale to prawda, że Karol miał duży udział w tym całym wydarzeniu, bo to na jego vlogu po raz pierwszy, pierwszy raz e, jakby dowiedziałem się o takim influencerze. Potem e, dzięki temu, że go obejrzałem, sprawdziłem jego kanał. Pamiętam, że jeszcze pisałem do Karola wiadomość, to chyba sprzed czterech miesięcy, gdzie on mieszka. Oczywiście nie odpisał, no bo...
Serio?
No.
O kurczę, ale Facebook to już w ogóle chyba nikt tam nie odpisuje, bo jest taki folder, w którym jest inne i tych, tych wiadomości jest tam mega dużo, więc jeżeli już chyba prędzej chcielibyście się, wiecie, z nami porozumieć, to faktycznie chyba szybciej byłoby drogą mailową niż na Facebooku.
No. No właśnie. No. Bałem się, że tak samo będzie ochrona, jak, jak na wideo e, u Karola.
Okej.
Tej ochrony nie było i właśnie dzięki temu ta cała historia się, się mogła ciągnąć. No.
Okej. A wiem, że napisałeś też do Karola z, z jakby, że go powiadomiłaś o tym, że taka sytuacja Logana Paula miała miejsce i wysłałeś mu też właśnie screeny, e-maila, że właśnie, że faktycznie to jesteś ty i tak dalej.
No bo tak, bo potem właśnie chciałem nabrać trochę doświadczenia, no nie, bo Zupełnie zielony na razie jestem, jeśli chodzi o YouTube'a. I, a wy tutaj wiecie, no, w Polsce to chyba teraz no, najpopularniejszy wydaje mi się kanał. I chciałem zobaczyć, jak, jak, fun- jak funkcjonujecie, jak to się odbywa, no nie?
Czyli chciałeś się czegoś od Karola nauczyć?
Jasne.
Żeby on ci coś pokazał. No w sumie Karol bardzo, bardzo ogarnia YouTube z tego względu, że zobacz, on nawet stworzył ten cały dom i wszystkich nauczył, więc wydaje mi się, że nie miałby z tym problemu, żeby nauczyć też ciebie i no, nabrałbyś dużo doświadczenia.
Mm.
Ale moje pytanie to, czy to prawda, że jakby wzorujesz się troszeczkę też na Karolu, bo jakby twoją inspiracją największą jest właśnie Logan, czy ktoś inny?
Znaczy, ja, szczerze mówiąc, ja nie mam takiej inspiracji chyba w żadnej osobie, bo ja próbuję iść jakby swoją ścieżką, wyznaczać te swoje szlaki. Oczywiście, no mogę zaczerpnąć jakąś wiedzę, czy to od Karola, czy od Logana, czy od innych influencerów, ale jednak, wiesz, chcę, chcę budować swoje.
Okej. A jak to wyglądało tam na miejscu, że nagrywaliście cały czas, że to wyglądało, że pobudka o ósmej, nagrywanie przez cały dzień i potem wieczorem zmęczony do łóżka?
Nie, tam sobie spokojnie chillowaliśmy. Ja, no różne były akcje, raz to powiedzmy wyjeżdżamy do Malibu, raz do jakichś innych miejsc w Ameryce.
Ale fajnie, co?
No,
Czyli Logan jakby starał ci się pokazać ten cały jego otoczkę.
tak, tak, tak. No oczywiście on też był bardzo zajęty, bo cały czas przygotowuje się do treningu bokserskiego. Też tam chciałem z nim sparring odbyć, ale to raczej nie, nie skończyłoby się dla mnie dobrze.
Widziałam, widziałam właśnie, że, że, że trochę, trochę się śmiali z tego, że on jest taki mega umięśniony i w ogóle tak dalej, a że ty powiedziałeś, że no ja też sobie zacznę ćwiczyć i w ogóle. A co ci się najbardziej podobało tam na wyjeździe?
Jak nagrywaliśmy teledysk do Gucci on My Face, nie?
Okej, okej. Po oglądnięciu filmiku właśnie tego e, udostępnionego na kanale Logana Paula, ja stwierdziłam, że akcja w Gucci to był totalny fake.
Nie, no.
I, I wiesz, z tego względu, że widzi się pełno youtuberów, którzy fejkują to, że komuś dają jakieś prezenty, żeby wiesz, sobie jakby na tym troszeczkę zbudować ich popularność, żeby widzowie założyli, o, ale on jest hojny, ale super, tak dalej, tak dalej.
Mm.
I przez to, że ty miałeś takie zakryte oczy, ja stwierdziłam, dobra, to na pewno fake i w ogóle.
Nie, bo właśnie, bo ja nawet nie wiedziałem, że oni kamerowali w tym Gucci.
Aha, okej.
Więc ja się tak bardziej otworzyłem. I can't take that, bro. That's too expensive for me. That's too much.
Bro, I got you. You're Gucci Face Jacob. Hey, it's okay, man.
No nie do niego, bo to nagle z dnia na dzień. Ja pochodzę z normalnej polskiej rodziny i tak wiesz, nadal y, nagle z dnia na dzień dostaję ubrania za piętnaście tysięcy, no to mógłbym to wykorzystać, myślę, w dużo, dużo jakby bardziej wartościowy sposób. To wszystko działo się tak szybko, ja żyłem jakby w innym świecie, jak we śnie. No i jak dał mi te ubrania, to nawet nie wiedziałem, co powiedzieć, bo nie wiem dlaczego, za co. Ja po prostu przyjechałem, jeszcze go mordowałem tymi mailami, wbi- wbiegłem mu do domu, a wiesz, okazał mi no No taką powiedzmy.
No mega miły, na przykład jak widać na tym filmiku, to wydaje się taką bardzo otwartą osobą, ale czy uważasz, że teraz mega dużo dzieciaków będzie się do niego dobijało i będzie, będą chciały robić tak samo jak ty?
No. No. Myślę, że może tak być, ale to, mu to musimy przekazać wam jedną bardzo ważną informację, że tak jak ja to zrobiłem, to szedłem własną ścieżką, nie podążałem za nikim, więc teraz jak wy będziecie przybiegać mu do domu, to mogę wam zagwarantować, że, że was nie wpuści. Musicie po, znaleźć jakiś inny sposób, tak.
Zrobić coś innego, nie? No właśnie.
Nigdy, nigdy nie powtarzać po kimś.
Wydaje mi się, że jakby dla wielu nastolatków jesteś mega inspiracją, jako że sam jesteś nastolatkiem i osiągnąłeś bardzo dużo, bo płynnie znasz angielski. Jak się nauczyłaś angielskiego?
W szkole, na zajęciach normalnie.
Okej, czyli miałaś jakieś dobre oceny z angielskiego, tak?
Właśnie nie miałem talentu do języków nigdy.
Okej.
Właśnie byłem taki raczej zawsze w tej gorszej grupie z angielskiego, ale jakoś takie przełamanie miałem rok temu.
Rozmawiajcie po angielsku. To jest chyba najważniejsze, nie?
Mm.
Żeby rozmawiać.
No tylko trzeba się właśnie przełamać, no nie? To, to jest według mnie ciężkie.
Pojechałam na wymianę polsko-niemiecką do Niemiec i rozmawialiśmy tam po angielsku, a mieliśmy rozmawiać po niemiecku, żeby, wiesz, więcej się uczyć. Tam właśnie się przełamałam, żeby mówić po angielsku, bo nie umiałam, gorzej mówiłam po niemiecku, więc stwierdziłam, dobra, to angielski trochę bardziej nadrobię i tam właśnie przełamałam się najbardziej, żeby mówić po angielsku, bo się odważyłam, nie? I to jest fajne, że jeśli się tak odważysz, no to już łatwiej idzie.
Super, no.
I nawet jak nie mówisz całkowicie super poprawnie, dobrze i w ogóle, no to lecisz i masz taki flow, że i tak cię zrozumieją, co nie?
No, dokładnie.
A jaki jest teraz twój cel? Jakie masz y, plany?
No to ja zaczynam własną działalność. Niedługo wejdziemy na rynek odzieżowy w perspektywie miesiąca, dwóch. Poza tym też napisałem swoją książkę wcześniej, przed wyjazdem do Logana, którą opisywałem, bo to nie jest taka jedyna szalona akcja w moim życiu, też inne projekty. I to też wszystko jakby łączyłem, jest ze sobą powiązane, bo na przykład tą książkę chciałem wydać już, nie wiem, z pół roku temu, no ale nikt się nie znalazł, kto mógłby mi w tym pomóc. Teraz zdobyłem jakąś tam, powiedzmy, no jakiś tam obserwujących i właśnie to zaistnienie w mediach społecznościowych teraz mi będzie bardzo pomagało właśnie, czy to przy tej działalności, którą otwieram, czy to właśnie przy wydaniu tej książki.
Okej, a kto jest na przykład takim sponsorem Twojej działalności, typu właśnie marki odzieżowej i, i książek i tak dalej, i tak dalej?
Znaczy, ja pracowałem trochę na budowie podczas tych wakacji. Teraz akurat mam nadzieję, że zacznę zarabiać jakoś na Instagramie. Jeszcze ani grosza nie zarobiłem, więc nawet tutaj nie mogłem hotelu wynająć sobie w Krakowie, <laughs> tylko musiałem was prosić o nocleg. Ale no zarobiłem jakieś tam pieniądze i to, bo miałem jakichś tam potencjalnych inwestorów, ale jednak y, musiałbym wtedy zrezygnować powiedzmy z trzydziestu, z trzydziestu pięciu procent mo- mojej działalności, mojej firmy, a, a w perspektywie jakiejś tam roku czy dwóch to by się okazało zupełnie niekorzystne.
Mhm.
Dlatego oczywiście rodzina mi pomogła, to nie jest tak, że, że wszystko ja sam. Ja jestem pomysłodawcą, ale mój tata jest, jest właścicielem jakby działalności na papierze, bo, bo mam piętnaście lat.
Aha, okej, okej. No tak, ale jak na piętnaście lat to naprawdę masz, powiedzmy, jak to się mówi, duży łeb i masz głowę do interesów i też masz głowę do kombinowania. Grałam wczoraj z Jacobem w Mafię, to jest taka gra, którą już pewnie widzieliście na kanale Karola, a jeżeli jeszcze nie widzieliście, to będziecie widzieć. I tam właśnie Jacob był całkiem dobry w tę grę, a tam trzeba dobrze kantować i dobrze kombinować, więc jest mega inteligentnym gościem, jak na piętnaście lat naprawdę muszę Ci powiedzieć, że jesteś Łebski chłopak.
Bardzo dziękuję.
No dobra, chciałbyś coś jeszcze przekazać obserwatorom?
No, że właśnie musicie być odważni, odważni do bycia sobą, do robienia tych pierwszych kroków i nie poddawać się i traktować tą każdą potencjalną porażkę jako kolejny krok do osiągnięcia wielkiego sukcesu.
Ekstra, ale fajny protip. A mam tylko jeszcze jedno ostatnie pytanie. Czy to prawda, że coś ci się tam nie udało? To prawda, że na przykład ktoś był na ciebie zły tam na miejscu, że coś zrobiłeś?
Nie no, pierwsze trzy dni były okropne, bo tam, tak jak mówię, Logan, to za nim stoją setki osób. On jest taką jakby wielką korporacją, jego imię i nazwisko. No i jak ja przyjechałem bez wiedzy jego menadżerów do tych Stanów, zacząłem mieszkać w jego domu, to to wywołało no, wielkie oburzenie u tamtych. Miałem naprawdę bardzo ciężko, docinali mi.
You come to the house, you won't get hired. You will get fired. I am gonna lose my shit. I already know exactly who it It's that fucking Polish kid.
What are you so nervous about?
It's that motherfucking Polish kid, dude.
Oh, what?
No czasami, oczywiście nie Logan, tylko za jego plecami jacyś menadżerowie i, i, tego, i osoby takie zajmujące się, prowadzące jego działalność.
Mhm.
No ale przetrwałem to, y, polubili mnie wszyscy tam i wiesz, i było już dużo luźniej.
Bali się też tego, że ty będziesz takim przykładem dla tych dzieciaków, że jednak da się tam dostać, a oni sobie przez lata budowali taką, wiecie, taką fortecę przed tym, że nie, nie wpuszczamy tam dzieciaków i w ogóle robimy swój content, robimy, obracamy się tylko wokół ludzi, którym ufamy i tak dalej, i tak dalej. A jak ty wziąłeś się tak, wiesz, z niczego, to nagle oni stwierdzili, kurde, puściliśmy tu obcego gościa, Logan cię lubi i w ogóle, więc dla nich to było takie zagrożenie totalne, że nagle, bo nie oszukujmy się, życie jest różne i też nie jesteś w stanie przewidzieć ludzi i nie jesteś w stanie przewidzieć, czy ktoś cię zaraz nie oszuka, nie? Więc oni na pewno też patrzyli na ciebie przez pryzmat taki, że
Ale też chodziło o to, że ja przyjechałem do Stanów bez żadnego papierka od rodziców notarialnego.
aha, okej.
Zazwyczaj jest tak, że jak dziecko podróżuje z jednym rodzicem, to musi mieć notarialne pozwolenie drugiego, że, że jedzie z nim, a ja bez żadnej zgody, bez niczego, zupełnie.
Drugiego. Mhm.
Więc przyjechałem do nich i oni nie wiedzieli, czy ja uciekłem, czy ja uciekłem z domu i dzwoni, jakiś agent F B I emerytowany przyjechał, tam było dużo takiej organizacji papierkowej, z ambasadą się kontaktowaliśmy, no ale jakoś to w końcu zadziałało, skontaktowali się z moimi rodzicami i już potem było lepiej.
Nie róbcie tego w domu. <laughs> Super historia i wydaje mi się, że mega inspirująca też dla innych. Jak ja bym miała Wam doradzić, to podążajcie za swoimi marzeniami, własnymi ścieżkami, niekoniecznie bez wiedzy rodziców, bo czasami to, wiesz, ty miałeś też dużo szczęścia, naprawdę bardzo dużo szczęścia, że ci się nic nie stało, że ci się udało i tak dalej, i tak dalej, ale naprawdę bywa różnie, więc uważajcie na siebie i może Was ta historia zainspirować, ale nie podążajcie też dokładnie tą ścieżką, żebyście nie, na, nie nękali Logana Paula albo innych youtuberów, bo wiecie, jak to z tym bywa.
No oczywiście. No. No. No tutaj nie przychodźcie, bo u Friza takie coś nie zadziała. Pod domem.
No, no raczej nie. U nas jest właśnie tak, że do nas też podchodzi dużo osób, ale mimo wszystko, tak jak wspomniałaś wcześniej, dom to dom i my też traktujemy to jako taką oazę naszą Wiadomo, obserwatorzy są dla nas bardzo ważni i widzowie nasi oczywiście też, więc się z nimi witamy, robimy zdjęcia, przytulamy na mieście, wszędzie, ale jednak nie pod domem.
<laughs> No. Nie przed domem. Mhm.
Tak, bo dom jest taką oazą, wiesz, to jest tak, że każdy chyba traktuje dom jak właśnie takie coś swojego, takie miejsce wypoczynku, gdzie może odpocząć i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli ktoś mu przeszkadza albo nęka go pod tym domem, to wiesz, to zawsze budzi takie negatywne y, emocje.
Wiadomo.
No dobra, to były chyba wszystkie pytania, jeżeli chodzi o Jake'a. Jak tam? Dobrze przebiegło wszystko w porządku?
Super.
No to super. Jeżeli Wam się podobał taki odcinek, to oczywiście zostawcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Przycisk macie tutaj, że klikajcie i bądźcie na bieżąco. Wbijajcie również do Jake'a. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach, a Wy w komentarzu poniżej możecie pisać propozycje osób, które chcecie kolejne zobaczyć w tej serii, bo stwierdziłam, że otwieram się na nowych ludzi, także wbijajcie. No, a my się już z Wami żegnamy do kolejnych odcinków.
Jasne.
Cześć!
Cześć.